Yo, siemanko, ja jestem rex305 i dzisiaj zagramy sobie w World of Tanks czołgiem M3 Stuart. Jest to czołg lekki trzeciego tieru amerykański, już nie będę przedłużać wstępu. Zaczynajmy. Odnośnie widzowie, dzisiaj jeszcze w tym odcinku chcę poruszyć poważną sprawę. Tak, zmieniałem nazwę kanału aż 3 razy, ponieważ nie podobała mi się. I dla tych widzów, którzy obejrzeli mój pierwszy odcinek wiele razy, przepraszam, ponieważ nie podobała mi się ta nazwa. Dobrze. O, najgorszej niszczyciele. Ojej, tutaj trochę timer nie wyrabia.
Jazda.
Jak możecie usłyszeć, mam wyciszone dźwięki, ponieważ denerwowało mnie to wieczorami. Bo grałem przed jeszcze założeniem kanału, grałem dużo wieczorami. Ojej, oj, jak to się stanęło. Szybki ten czołg nawet jest, ponieważ upgrade'owałem go jeszcze przed założeniem. Ma najlepszy silnik do tego czołgu. M1542. Teraz użyłem takiego czegoś jak tempomatu. Możecie tego używać w każdej grze. Jakbyście nie wiedzieli.
65 km na godzinę, to tak jak auto na pierwszym biegu. Oj.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tutaj rykoszet PZ1C. Jest pewnie jakiś trzecia tier, ale słaby. Ale to słabe. Słabo wygląda przynajmniej.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Radiooperator dostał. Nie mamy łączności.
O, tutaj asysta. Dobra, ja polecę bronić bazę. Jakbyście chcieli, to mogę nawet nagrać dla was, widzowie, reakcję na coś. Na przykład na piosenkę jakąś. Ale to musicie w komentarzach pisać.
Dorwaliśmy go!
O, ho, ho, ho. Nie ukrywam, że najlepsze. To był mój najlepszy kill w całej karierze w tej grze.
Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo! Gąsienica zerwana, stoimy! Czołg zniszczony!
Ach, to było nieuniknione. Ale ten kill to piękny był. Staranowany.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Same noby. Jeśli to byłeś ty widzów, to bardzo cię przepraszam, ale rozumiem. Niestety rozumiem. Ten PZS-35 musi nieźle bronić.
Kierowca dostał.
Ach, i tutaj przegraliśmy. Ach, tylko 123 XP. Zaczniemy sobie tutaj tą gierkę.
Jazda! Potrzebują cię w Plutonie.
Dobra, widzowie, ja już jestem. Przepraszam, ale były problemy techniczne związane z internetem. Sej, jaki wariat. Kto go będzie stamtąd ściągać?
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, dostał, leży. Dobra, bronimy bazy wszyscy.
Potrzebują cię w plutonie.
Czy opłaca? Tak.
Pluton utworzony.
Czyli to będą. Dobra, podejmujemy się ryzyka.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Czołg zniszczony.
Ach, jak blisko było dowalenia tego PZ-a. BT znaczy.
Radiooperator trafiony.
A, czyli ktoś go jednak zdjął. Ojej, tutaj widziałem chyba drobna kraksa była.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Dobra, czyli tutaj generalnie koniec naszej drużyny.
Radiooperator dostał. Nie mamy łączności.
No, to koniec.
Dobra, czyli to już jest stracona gra, jak widać.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Oho, ciekawe.
Łap za gaśnicę. Dostaliśmy sygnalik. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Radio oberwało. Pracujemy na małej mocy.
No to oni i tak mieli teraz podwójnego wina. To jednak bazę zdobyto. A, i wszyscy opuścili, no to też opuszczam. Dobrze, widzowie. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.